Dzień dobry, znajdujemy się w samym centrum Piły, na deptaku przy ulicy Ossolińskich.
Dzisiaj zapraszamy Państwa na prezentację pięknego, niezwykle ciekawego, trzypokojowego mieszkania położonego na trzecim piętrze,
Blok ma dostęp do własnego, zamkniętego parkingu.
który zlokalizowany jest tuż przy wejściu.
Znajdujemy się w części dziennej tego pięknego mieszkania. Uwagę zwraca wysoka jakość wykończenia. Widać dbałość o każdy szczegół.
Salon połączony jest z aneksem kuchennym, wyposażonym w płytę indukcyjną, zmywarkę, piekarnik i lodówkę.
Duża sypialnia daje wiele możliwości aranżacji. W miejscu, gdzie stoję, może znajdować się duża szafa komandor.
Trzeci pokój to idealne miejsce dla dziecka, bądź może sprawdzić się jako prywatne biuro. Łazienka pozytywnie zaskakuje swoją nietuzinkową aranżacją.
W przedpokoju pomysłowo wygospodarowano miejsce na pralkę. Dodatkowo do dyspozycji mamy balkon.